Cześć, jak już niejednokrotnie prezentowałem w moich materiałach, takie gumy oporowe mogą nam zastąpić siłownię zarówno właśnie w domowych warunkach, jak i na wyjeździe. No, zwykły kawałek lateksu, a prawda całe ciało można przećwiczyć. I w tym materiale chciałem zaprezentować Wam, jak dobrać tą gumę do jakby swojego stopnia zaawansowania i do konkretnego ćwiczenia. Także to będzie taka wskazówka dla Was, jeżeli jeszcze nie macie swojego zestawu, no to który opór powinien być dla Was właściwy. Przy czym to jest tylko taka moja sugestia na podstawie mojej opinii, więc zaczynajmy. Zaprezentuję Wam to na przykładzie gum z Decathlon, bo posiadam wszystkie opory właśnie stamtąd. Tylko nie sugerujcie się samą kolorystyką, bo każdy producent może sobie to inaczej określić i każda wartość oporu może być inna, więc to tylko zależy właśnie od szerokości tej gumy. I tutaj kolejno z tych, co ja mam, jest 5 kg, 15, 25, 35, 45 i 60. No więc zaczynajmy. Więc na początek 5 kg. No bardzo cienka guma, leciutka, mała i jedyne zastosowanie, jakie moim zdaniem ma, to w rozgrzewce. No i tu się świetnie sprawdza, bo jeżeli chodzi o właśnie na przykład rotacje wewnętrzne i zewnętrzne ramienia, to nie potrzebujemy dużego oporu, a szczególnie w rozgrzewce, gdzie jeszcze nie mamy rozgrzanych tych stawów, to większym oporem moglibyśmy sobie jeszcze jakąś kontuzję zrobić, a tutaj przykładowo ustawiając gdzieś na poziomie, czy tam trochę wyżej, jak to woli, i na przykład takie rotacje wewnętrzne ramienia, chociażby w ten sposób. W takich ruchach naprawdę nie potrzebujemy dużego oporu, a właśnie do rozgrzewki to w zupełności nam wystarczy. Jednak poza rozgrzewką nie ma większego sensu, także to tylko jeżeli właśnie chcecie przed jakimiś seriami wstępnie się rozgrzać, czy nawet na siłowni można wziąć, jest mega lekka i mała, a raczej na siłowni takiej nie będą mieli. Także jeżeli ktoś bardzo chce, to pewnie, ale jednak to nie jest podstawa, to taki już dodatek raczej. Następnie guma 15-kilogramowa. No i tu już liczba funkcji znacznie wzrasta. Do rozgrzewki też można jej użyć. No, jak widać, nie jest to zbyt duży opór. Jednak u osób mniej zaawansowanych może się przydać w budowie mięśni takich mniejszych partii. Przykładowo nawet na biceps czy na triceps się w zupełności nada. No nie potrzebujemy tutaj naprawdę jakichś solidnych oporów. A robiąc ćwiczenia jednorącz załóżmy, no to taki opór powinien wystarczyć nawet osobom nieco bardziej zaawansowanym, więc jeżeli jeszcze nie macie aż takiej dużej siły, albo chcecie właśnie taką mieć gumę bardziej uniwersalną i do rozgrzewki, i do takich lżejszych ćwiczeń, no to Taki opór moim zdaniem jest bardzo uniwersalny, czy dla kobiet, czy dla po prostu jakby osób, które jeszcze nie mają aż takiej siły i dopiero zaczynają swoją przygodę z treningiem, no to warto taką mieć. Taka guma również może być przydatna w takich izolacjach partii, które po prostu możemy wykonywać na większej dźwigni, przez co nawet takie 15 kg będzie obciążające. Przykładowo wznosy ramion tutaj, żeby zbudować mięśnie naramienne, to naprawdę nie potrzeba tutaj bardzo dużego obciążenia i dla początkujących w zupełności taki opór wystarczy. Teraz 25. No i to już jest moim zdaniem taka jedna z podstawowych właśnie gum, no bo również do treningu mniejszych partii świetnie się nada, czy na przykład do mięśni dwugłowych, czy tak samo bicepsów, czy tricepsów, już nawet przy treningu oburącz to już czuć ten opór. A jeżeli właśnie ktoś jest bardziej zaawansowany, to też 25 spokojnie wystarczy, żeby przepracować, więc więcej powtórzeń i będzie bodziec. Ale zarówno właśnie już można jej użyć do dociążenia takich ćwiczeń jak chociażby, nie wiem, pompki, czy jeżeli jeszcze nie potrzebujecie aż takiego dużego oporu, to nawet i w wiosłowaniu znajdzie zastosowanie. A dla lżejszych osób nawet już wystarczy do pomocy przy podciąganiu, jeżeli ktoś jest na etapie nauki. No, dodatkowo można wykonywać przykładowo wyciskania żołnierskie. Tutaj akurat u większości osób wydaje mi się, że to będzie odpowiedni opór, przynajmniej przy oburącz ustawieniu, a jeżeli ktoś jest bardziej zaawansowany, to właśnie może sobie założyć tylko i jednorącz to robić chociażby, ale i tak jak ktoś jest już na zaawansowanym poziomie, to to będzie za mało dla niego. Może również być przydatne, załóżmy w zakrokach, gdzie możemy sobie założyć na przykład za jedno ramię przykładowo i wykonywać coś tego typu. Jeżeli ktoś jeszcze nie ma aż tak rozbudowanych nóg, no to to powinno wystarczyć. Ogółem zarówno ta 15, jak i 25 to no, nie jest aż taki duży opór, więc do jakiejś na przykład mobilności tutaj, do rozgrzewki, również obręczy barkowej też się świetnie nada. Jeżeli na przykład nie chcecie inwestować w 15, a już macie taką pewną siłę, taki powiedziałbym początkujący, średnio zaawansowany, to po prostu zamiast używania na jakby dwóch linkach, no to złapanie za jedną część tylko i wtedy wiadomo, jest mniejszy opór, więc jak potrzebujecie w ćwiczeniach mniejszego oporu, to łapiecie po prostu w ten sposób zamiast dwóch naraz. To przechodzimy moim zdaniem do drugiej bardzo uniwersalnej gumy, czyli 35.
No i to już jest moje zalecenie dla większości osób. Już no średnio zaawansowane, nawet i zaawansowani skorzystają. Właśnie dla zaawansowanych jest to już opór taki w zupełności wystarczający do tych takich izolacji na mniejsze partie. Tutaj już czuć ten opór właśnie, czy chociażby jednorącz to już no, wymaga to pewnej siły faktycznie. Czy właśnie wiosłowanie. No i tu też, jak nie chcecie inwestować więcej oporów, no to można zwyczajnie w ten sposób. Czy właśnie jak już potrzebujecie ten opór, no to skorzystając z tych 35 kg można już wykonywać to ćwiczenie na całej gumie. I tak samo może się przydać właśnie w dociążeniu pompek chociażby, czy w podciąganiu. I tutaj już jest ten opór taki bardziej uniwersalny, raczej na no, większość osób będzie już odpowiedni, żeby faktycznie unieść to ciało. No ta guma będzie dodatkowo przydatna w ćwiczeniach na nogi, no bo już raczej większość osób skorzysta tutaj z ćwiczeń typu zwyczajny przysiad, załóżmy tutaj z gumą z przodu, czy nawet po przełożeniu tutaj na kark, to wydaje mi się, że takie 35 kg to w większości przypadków będzie odpowiednie. Także to jest największy opór, jaki bym polecał początkującym, bo no, początkujący raczej nie potrzebują aż tak dużego obciążenia i po prostu mogą progresować cały czas właśnie tymi powtórzeniami plus kalistenika, więc to jest moje zalecenie. Natomiast 45, no to już właśnie średnio zaawansowane, zaawansowane, więc tu już jest no, pełne spektrum możliwości do ćwiczeń izolowanych. No to jeżeli już, no to tylko można oburącz raczej. Tutaj nie mówię o wiadomo jakichś już bardzo zaawansowanych osobach, które ćwiczyły z ciężarem, ale no już to już jest naprawdę spory opór. No i jeżeli oburącz się robi, no to jeszcze ok, ale jednorącz to mało kto będzie w stanie, więc to już naprawdę dla zaawansowanych. Natomiast jeżeli chodzi o wiosłowanie, no to dla mnie jest idealna, więc jak ktoś jest na właśnie wyższym stopniu zaawansowania, no to wiosłowanie jak najbardziej. Tak samo właśnie te dociążenie pompek. Czy nawet jeżeli nie potrzebujecie jeszcze aż tak dużej wagi, no to chociażby martwy ciąg. Jeżeli chodzi o wyciskanie żołnierskie, no to tutaj już może być u niektórych lekki problem, bo samo założenie tej gumy już może być trochę problematyczne dla niektórych. Jeszcze wyciśnięcie nad głowę też już trzeba mieć pewną tutaj stabilność i siłę w ramionach. Także no jak mówiłem, taki średnio zaawansowany, ale już raczej bardziej zaawansowany. Do przysiadów jednak jak znalazł też, jak ktoś jest w stanie założyć tutaj na barki, no to przysiady z gumą ustawioną z przodu. Super sprawa.
Natomiast najszersza guma, największe obciążenie, czyli 60, no to już jest solidny kawał gumy, <laughs> jak widać. To już jest tylko dla zaawansowanych, tylko i wyłącznie. Początkujący czy średnio zaawansowani raczej nie powinni się tym interesować, no bo wiadomo, to jest przy okazji najdroższa guma. No i ten opór 60 kg, no to raczej już do takich wielostawowych ćwiczeń typu martwy ciąg. No i dla mnie na przykład poza martwym ciągiem to nie ma raczej zastosowania, bo w wiosłowaniu to oczywiście mógłbym, ale jeżeli bym skorzystał tylko z jednej strony, a po co, skoro mogę również na tańszej gumie to wykonywać, tak? Więc to moim zdaniem ma zastosowanie tylko jeżeli chce się już tak maksymalnie dociążyć ten martwy ciąg, no to ciężko znaleźć większy opór, jeżeli chodzi o gumy. Także do takiego ćwiczenia ok. I teraz szybkie podsumowanie, więc guma 5 kg, tylko rozgrzewka, taki dodatek raczej, to nie jest podstawa absolutnie. Następnie 15, bardzo fajna, do rozgrzewki też może się nadać, ale do jakichś takich ćwiczeń izolowanych dla bardziej początkujących osób. Guma 25, no tutaj jeżeli ktoś ma mniej siły, to to jest moim zdaniem bardzo uniwersalna guma, bo można ćwiczyć z nią w zasadzie większość ćwiczeń, które są dostępne i to wystarczy w zupełności, a dla bardziej zaawansowanych nawet może być do właśnie tych izolowanych ćwiczeń. No i guma 35, jeżeli już ktoś tam trochę ćwiczy, już ma pewną siłę zbudowaną, to jest super wsparcie. Do ćwiczeń izolowanych też ma już jeszcze jakieś zastosowanie, jednak bardziej właśnie w takich fundamentach typu właśnie te przysiady, wiosłowanie czy utrudnienie pompki. Natomiast 45, no to już zaawansowany użytkownik, także już do izolacji raczej za duży opór, chyba że ktoś naprawdę już ma taką solidną siłę, ale większość ćwiczeń wielostawowych tym się wykona i jeżeli ktoś ma już pewien staż z ćwiczeniami, no to już taki fundament moim zdaniem. No i 60 tylko dla bardzo zaawansowanych i no bardzo ograniczona w użytkowaniu. Więc moim zdaniem dla większej wszechstronności warto wybrać dwa opory, żeby po prostu móc sobie pozwolić na większą różnorodność w ćwiczeniach. No i najlepiej to w ogóle sprawdzić sobie samemu, czy ten opór jest dla Was odpowiedni. Na przykład właśnie w sklepach Decathlon możecie to przetestować po prostu w sklepie, tak, na miejscu. Także no, trenujcie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!